A przywitam się z wami tak, jak normalnie robię to na swoim kanale. Siemano ludziska, tutaj Loczek. Chciałem wam dzisiaj pokazać mój gameplay z dominacji na mapie Highrise z MW2 na Xboxie. Nie jest to show me your game, bo tak naprawdę mam w dupie to, co tam leci. I chcę wam po prostu, chcę powiedzieć po prostu przeznaczenie snajperów, prawda? Jak robią trickshoty? Źle. Jak kampią? Źle. Jak quickscopują? Źle. Wszystko źle. Ludzie, proszę was. Wiem, że ten temat jest ostatnio bardzo modny, tak samo jak był kiedyś modny czy PS3 czy Xbox, czy ostatnio modny MW3 czy Battlefield 3, czy snajpienie zwykłe, czy hardscoping, czy trickshooting, czy quickscoping, nie wiem. Ja mam w to gdzieś, za nikim się nie odwołuję. Pamiętajcie, nie zapominajmy o podstawowej zasadzie. Podstawową zasadą jest to, że liczy się fun z gry. Liczy się fun w grze i naprawdę. Nie no, co nam do tego, że koleś sobie na przykład robi trickshoty? Co nam do tego, że koleś gra tą snajperką, robi hardscopy? Jak ja w tym filmie specjalnie robię hardscopy, walę kampę. Nabiłem na tym meczu atomówkę. No poważnie. Tam potem wejdę sobie tam na daszek, daleko, gdzie można wejść i po prostu siedziałem. Zwykłym przeznaczeniem snajpera. Trochę jestem spontaniczny i trochę nie mówię płynnie, ale po prostu wzięło mnie, bo oglądałem już 15 film z kolei, gdzie ludzie wypowiadają się o trickshotingu, quickscopingu i ja pierdolę, co tam jeszcze. Dobra, ja mam to gdzieś. Podstawową zasadą snajpienia było to, właśnie jak widzicie w tym meczu, że taki koleś nie powinien się wychylać zbytnio, powinien siedzieć na swoim respie i ogarniać teren i ściągać z dużych odległości. Tak to powinno wyglądać. Początek tego meczu nie jest zbyt ciekawy, ale potem tam będzie Harrier, Chopper i oczywiście atomówka. A co do kanału TopFrag. Mówicie, żeby nie wrzucać gówna, nie wrzucać trickshotingu, quickscopingu, zwykłych rzeczy. My staramy, tak mi się wydaje, że przynajmniej staramy się z aroehemixem zrobić coś na wzór Machinima Respawn. Nie na wzór zwykłej Machinimy, bo tam w sumie... Nie, dobra, nieważne. Na Machinimy Respawn. Oczywiście segregujemy klipy, czy są dobre, czy średnie. Gówna nie wrzucamy, jak już Aro powiedział. Aroezjusz. <laughs> Aroezjusz. Nie, a poważnie zwątpiłem, czy on się nazywa Damian, czy Aroezjusz? Bo <laughs> już są tacy ludzie, co mają na imię Maciek, mówią, że są Michał, prawda? Tak, takie tam pierdoły. <laughs> Ale Aroezjusz, dobra, nieważne. Co do tego, no tu mnie, kurde, koleś tak niefajnie z tym RPD. Już bym był tam, a on tam, widzieliście dwa strzały.
Aha, wracając co do materiału, który wrzucamy. To już od was zależy, czy filmik dostaje dobrą ocenę, czy złą, prawda? Ja ostatnio wrzuciłem klip taki bez sensu. Grałem w Black Opsy, w jednym meczu miałem z 50 hitmarkerów. No dobra, przesadzam, było ich 15, tam może więcej. Ale po prostu rozśmieszyło mnie to, dodałem muzykę bezsensowną, żeby było po prostu to śmieszne, bo ja kieruję się zasadą fun. Dużo ludzi, niektórzy nie patrzą na statystyki, a niektórzy tylko patrzą na statystyki. Ja mam statystyki takie średnio, powiem, że trochę głęboko gdzieś. Patrzę na to tak, no jakoś poniżej normy jakieś tam nie spadnę, prawda, ale właśnie mówię o tym daszku, gdzie wbiłem właśnie i stąd już, i właśnie, takie według mnie powinno być przeznaczenie snajpera. I po tym meczu zostałem tak zhejtowany przez jednego Polaka, że ja wracam jeszcze, to nieważne jakie hejty, bo to świadczy o jego poziomie, ja się kieruję hasłem banuj debili, nie będę z nimi dyskutował. Bo kto dyskutuje z debilami, zniża się pierw do poziomu takiej osoby, a potem ta osoba może ją pokonać doświadczeniem, to jest już straszne. Ale dobra. Co, gdzie ja zgubiłem wątek? Teraz się tak przyjąłem tym, co zacząłem mówić. Aha, właśnie, tutaj... I prawda, i tu migracja hosta okropna w tej grze. A dobra, wróćmy do tematu Modern Warfare 3 czy Battlefield 3. Na przykład jest taka strona ps3site.pl. W ogóle nie promuję jej, w ogóle nie powinienem powiedzieć nazwy tej strony, ale już powiedziałem, dobra, w dupie to mam. <clears throat> Że na tej stronie wszyscy fanboye PS-a chwalą Battlefield. To wygląda tak. Ludzie grający na Xboxie są za Call of Duty, większość przeważnie są za Call of Duty, ludzie grający na Playu są za Battlefieldem. Ja mam obie konsole, to gameplay z MW2 jest na Xboxie, lecz w Black Opsy gram, lepiej mi się gra, no nie lepiej, po prostu Black Opsy wolę grać na Playu i tyle. Mam je na obie platformy, ale gram na Playu, mam ten 15 prestiż, tam ja pierdzielę, któryś tam jest. No właśnie. Aha, wracając do tego Battlefielda. Osobiście trochę grałem w Bad Company 2 i są to zupełnie inne gry niż Call of Duty. Call of Duty dawno, dawno minęło się z realizmem. Znaczy, czy ja wiem, czy się minęło. Jest ta gra bardziej taka zręcznościową strzelaninką, bym to nazwał. Że potrzebuje więcej refleksu. Bardzo szybko padamy w tej grze. No niekoniecznie w Black Opsach trochę już trzeba było się napocić, nie przez brak mocy obalającej, ale spójrzmy na takie MW2.
Gdzie naprawdę wystarczyło jedna seria z Famasa trzystrzałowego czy M16 i koleś znikał z nam z mapy. Waliliśmy tą tubą, które oczywiście mam nadzieję, że w MW3 ich nie będzie. Znaczy będą na pewno tuby, tylko będą tak samo słabe jak w Black Opsach. Bo bardzo mi by się podobało. Było już moc obalająca w sobie, prawda? Moc obalająca w sobie, ale tuby były tak słabe jak w Black Opsach, a broń by ściągała tak jak w MW2. To by było bardzo fajne. Do Komandosa powiem wam tak. Moim zdaniem Komandos powinien być. Powinien na przykład, no nie powinien oczywiście mieć takiego zasięgu, ale nic do tego perka nie miałem, nie wkurzał mnie specjalnie. Nie mam nic, żeby zniknął nóż taktyczny, bo bardzo fajnie z nim się grało. Właśnie dlatego dali ten perk Komandos, bo był nóż taktyczny, prawda? Żeby taki koleś, no przesadzili z tą ciągnięciem, że on teleportuje się na 15 metrów, ale na przykład powinna być kara. Używamy Komandosa, nie mamy tam dwóch magazynków broni, prawda? I nie taka osoba, która najfuje, tylko najfuje, prawda? I ma w dupie broń. A nie koleś ma skara czy gówno co, nie wiadomo, nie wiadomo ma co. A on i biega sobie z komandosem i po prostu to mu ten pomaga. Albo jeszcze jedno stwierdzenie mnie rozwala naprawdę. Jak ktoś mówi, Komandos nie jest nubski. Chyba gdzieś już to słyszałem, ktoś tak Kerlo mówił chyba. Chyba Kerlo, no właśnie, chyba Kerlo mówił. No właśnie, to już atomówka moja wbita, wykampiona w ciul. Ale tak powinni grać snajperzy. Nie miałbym nic do tego, żeby taka osoba mnie tak zabiła. A tu miałem fuksę, że ten nalot mi... Ale dobra, czas się kończy, a ja chciałem powiedzieć, że Komandos nie jest nubski, bo używają go snajperzy. Bo jest, po jakiego grzyba snajperowi Komandos. Ludzie, błagam was. Można coś ze steady aimem grać i jest naprawdę fajnie. Co steady aim na pro co daje? W głębsze powietrze. A przypadkiem nie o to chodzi, żeby hardować snajperem, żeby nie rwalić hardscope'ów. Dobra, skończę moje wywody, bo trochę tak chciałem się tak wyszalić wam. Smutny loczek jest taki, chciał się wyszalić. Oj, oj. Dobra, to chyba mecz wynik 37-7. Ja zapraszam was na mój kanał, gdzie w 23, gdzie na mój kanał, na moje konto na PS3 23 odbędzie się Open Lobby, z którego relację wrzucę na swój kanał. Peace, ludziska!